Siemanko, wiem, że film był. Pojemniki. Przypominam jeszcze raz, na zimę, jak wykopujemy większe rośliny, wystarczy wstawić taki w pojemnik, aby korzenie wlazły. Link w pierwszym komentarzu, jak coś, to jest 42-litrowy. Ponoć pękają po zimie, ale mam to gdzieś, to ma przetrzymać, on około 16 zł. To jest najtaniej na obecną chwilę. Znalazłem na Allegro w tej cenie. Więc wiecie, ja wiem, że elastyczne, może się pourywa, ale mam wózek. W razie czego, nie? No, aby po prostu przewieźć te rośliny, te moje giganty, liście są potem i tak ścinane, żeby po prostu troszkę podlewać od stycznia już. Wiecie, o co chodzi. A nie, że kiedyś trzymałem na gołej ziemi bananowce, czy jakieś większe kolokazje, to one mi zdychały. Głupota. Lepiej trochę ziemi zawsze rzucić, nawet tyle, aby było pod ziemią. Bananowiec na przykład puści na nowo korzenie i z bani, nie? Zobaczymy, czy to popęka, czy nie na wiosnę, ale tam za takie pieniądze kupiłem sobie 5 na zapas, także wiecie. 42-litrowe, nie? Tam chyba gościu ma nawet też inny litraż. Sobie wejdziecie, to zobaczycie. Do następnego.